Witam na konferencji prasowej, a przede wszystkim witam gościa. Naszym gościem dzisiaj jest minister sprawiedliwości pan Krzysztof Kwiatkowski. Bardzo się cieszę, że w nawale tych rozlicznych obowiązków dzisiaj mógł przyjechać mimo tej aury niesprzyjającej do Sieradza i mam nadzieję, że ta podróż była dobra, a dzisiaj ta wizyta skuteczna i owocna. Minister Kwiatkowski dzisiaj oprócz tej konferencji prasowej odwiedzi dzisiaj Sąd Okręgowy w Sieradzu oraz zakład karny, gdzie będzie zapoznawał się z ostatnimi przygotowaniami zakładu karnego do nowoczesnego monitoringu. Proszę, panie ministrze.
Dzień dobry Państwu. Po pierwsze chciałem Jackowi podziękować za zaproszenie. Nie będziemy udawać, że się znamy prawie 10 lat. Będziemy mówić o tym, bo to rzecz nieudawana i że jesteśmy po imieniu. I nie ukrywam, że dla mnie teraz to spotkanie z Jackiem jest takim punktem wyjątkowo sympatycznym dzisiejszego mojego pobytu w Sieradzu. Wszyscy mieszkańcy miasta za parę dni, bo 5 grudnia będą podejmować jedną ze swoich najważniejszych decyzji jako obywatele. Bo oczywistą rzeczą jest, że są ważne wybory prezydenckie, parlamentarne, ale oczywistą oczywistością jest, że najważniejsze wybory to wybory samorządowe, bo to w tych wyborach mieszkańcy decydują o tym, po jakich drogach będą jeździć, czy będą mieli piękny, odnowiony rynek z funduszy europejskich, czy będą się mogli cieszyć z nowych boisk, stadionów, z nowej kanalizacji. I także w tą niedzielę mieszkańcy Sieradza będą podejmować taką decyzję, wybierając swojego gospodarza na kolejne 4 lata. I moje poparcie dzisiaj, bo nie ukrywam, że z pełnym zaangażowaniem i przekonaniem proszę i apeluję do wszystkich mieszkańców Sieradza, głosujcie na Jacka Walczaka. Obecny prezydent to dobry gospodarz, człowiek z wizją, który zrealizował już bardzo wiele projektów związanych z rewitalizacją Starego Miasta, która to rewitalizacja jeszcze trwa i która obejmie wszystkie ważniejsze zabytki Sieradza, z infrastrukturą wodociągowo-kanalizacyjną, z drogami, z terenami pod inwestycje. Sieradz jest w tej nielicznej grupie miast w Polsce, która może w każdym momencie powiedzieć dowolnemu inwestorowi: czekają hektary terenów pod inwestycje, przychodźcie, uruchamiajcie swoje zakłady, dawajcie miejsca pracy naszym mieszkańcom. I także moja rozmowa przed chwilą z Jackiem i to, jak przekonałem się, jaką ma wizję na kolejne 4 lata. Sieradza miasta przyjaznego mieszkańcom, które inwestuje w tą infrastrukturę, która poprawia życie codzienne obywateli. To wszystko powoduje, że z pełnym przekonaniem mówię, popieram Jacka Walczaka jako doskonałego kandydata na kolejne 4 lata jako prezydent Sieradza.